Jest live, kochani. Siema na live'ie. Dawno nie było live'a, to jest taki powrócik nie dość, że do BS, to jeszcze taki powrócik do live'a. Więc mam nadzieję, że dużo osób się cieszy. Oczywiście zaraz zamykam oczy, jak będę grał rundkę, więc to mega przesrane mam. Nowy overlay dodałem, wiecie, tam dużo się pozmieniało, więc no. Co? No, arena youtuberów, dobra. <clears throat> Nie będę czytał czatu podczas gierki, bo nie będę miał jak. Będziemy grali w BS-a, top modele i Srele i tym podobne. Więc ktoś wbił? Siema, Hemek! Jest coś live na YouTubie, Hemek, jakbyś się zastanawiał. Więc możesz wejść oczywiście. Dzisiaj gramy w BS-a na ślepo, oczywiście ja zamykam oczy, tylko ja będę grał, bo wtedy nie będę mógł czytać czatu. Więc będzie na pewno śmiesznie, możecie szotować. Możecie wszystko. <clears throat> Czekaj, będę zaraz na YouTube. Spoko, spoko, Hemex.
Así me gusta.
Dobra, kogo by tutaj sobie wziąć? No, w ogóle wydropiłem ostatnio skinka do Shelly. Więc fajnie, ale i tak wolę Squad Busters, bo tak. Tutaj akurat teraz wolę Wikinga niż Barbarian Bulla. Ale dobra. No i w ogóle jest fajnie, bo live jest w takim czasie długim. U mnie nie ma live na yt. Oj, poczekaj. Hemeksio. Prywatność. Chyba jest zła. Poczekaj, Hemex, chwilę. Zaraz to naprawimy. Wiesz co, Hemex powinno już być. Poczekaj. Zobaczę sobie, czy jest już live na YouTubie.
Powinien być. Dobra, jest live na ety. Witam każdego widza na YouTubie. Witam widzów. Siema Stasiu, ty. Witam. Dobra, to gramy w tego Brawla. Uuu, ale mam stresa ogólnie, bo stracę pewnie dużo puch. Na pewno. Wiesz, że Mazi wrócił? Ej, tak, słyszałem coś, Padlock. Siema. Siema, siema wszystkim. No i może godzinka wyjdzie z tego live'a, szczerze. Myślę, że będzie. Siema, jestem Night. Super, Hemek, cieszę się. Dobra, kochani, no to kogo bierzemy? Szczerze? To nie wiem. Widzieliśmy sobie Brawla, bo przeszkadza. Przestań, Stasiu, ty! Już stop. Już to jest tylko przeszłość, Stasiu, ty. Dołącz do klubu Kacze Maziego. Już dołączam, Padlock. O ile ten? Kacza. Kurde. To jest to? To jest ten klub? Czy ten? To jest ten. Ej, nie mogę dołączyć. Halo, ale oskamowali mnie. Oskamowali mnie na pieniądze. Halo. Okej, spoko, Stasiu, chwal się. Mi to nie będzie przeszkadzać. Dlaczego? Dlaczego? Ja nie mogę. O nie, on jest family friendly? No to dlaczego to nie działa? Nie jest family. No nie jest. A ja nie mam, kurde, family.
Weź napisz do Maziego, bo... Dobra, no trudno. No to dawaj. Kurde, monet nie mam. A tak to bym sobie Lidlaki znowu zrobił jakieś. W sensie Lidlaki albo arena youtuberów, tak jak jest serwer Discord. No to dołączmy teraz do jakiegoś randoma, bo... Co? To ja wychodzę, dzięki. A może tutaj będzie git nawet? Dobra. Dobra. To gramy, tylko kim gramy, kochani? No i trudno z tymi kaczami Maziego. Uff, fajny random. Ej, do kogo to było? Stasiu, do kogo to było? Halo, do kogo to było? Jak to było do mnie, Stasiu, to ty niemiły jesteś. A co ty mi za linka dajesz, Patlok, Patlok? A już sprawdzam. Tylko że ja się boję, że to znowu będzie jakiś jumpscare. Nie dołączajcie moje kluby. A, no spoko. Spoko, Stasiu. To jakby i tak nie jest klub Patloka. No, klub is not family friendly. Ja nie mogę. Dobra, to kochani. No. A, bo tam było 5 osób. Teraz zrozumiałem, o co ci chodzi, nie? Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Fuck no. Same nieaktywne osoby. Kim gramy? Piszcie na czacie, kim gramy. Bo w sumie nie będę robił ankiety. Nie dość, że nie umiem, to jeszcze na dodatek kurde. Wiecie, słabo. I tak nie mam pomysłów na postać, więc weźcie, wybierzcie.
Zobacz mój klub. Meg. Meg. A jaki masz klub, Stasiu? Jak on się nazywa? I jak jest tam 29 osób, to ja się chętnie dołączę chyba. Albo się chętnie nie dołączę, bo może będzie potrzeba więcej puch. Jak się nazywa twój klub, Stasiu? Bo ja przez link nie będę dołączał. Kurde, co ja robię? Ja nie będę dołączał przez linki. Bo nie będę wychodził w nieskończoność, rozumiesz? Rozumiesz, pani. Królestwo Igora, ale jest OP, dobra. Królestwo Igora. Królestwo Igora, ale jest OP, mam napisać? Dobra, ja nie wiem, jak tam dołączyć. Jeszcze HTTPS to jest YouTube. A przecież to jest film do jakiegoś. Dobra, wychodzę po raz ostatni z tego Brawla. Ja już więcej nigdy nie wejdę do YouTube'a. W sensie, wiecie. Symetrycznie co to jest? Jak symetrycznie? Co ja w ogóle mówię? Nie wiem. Czy ty... Mogę to zostawić bez komentarza?
Gangnam Style.
A no ta. Mogę to zostawić bez komentarza, Patlok. Dlaczego ty mi Gangnam Style włączyłeś? <laughs> Prosek Eskimosek jest aktywny. Jak mnie doda, jak mnie zaprosi, to ja nie wiem. O, chłop. Kto wbił? Kto wbił? Bo Nightbot mnie zasłania. Siema, siema, Szymon. Siemanko, uszanowanko. To bierzemy to Meg i lecimy z tym na ślepo. Co prawda mam nadzieję, że ta że ta postać z EP to będzie pokazywać, jak jestem ślepy. Że zamykam oczy, w sensie, wiecie. Jestem już, no spoko, Wekri. To gramy tą... Kurde, bo ja w ogóle wyszłem teraz z klubu Wekri. No trudno się mówi. Kiedyś tam się dołączy.
No dobra, Jezus, no dołączę, tylko musiałem sprawdzić kilka klubów, wiesz. Tam dołączę zaraz. Gdzie ja meg mam, kurde? Puarki mi z niej dzisiaj zabrali. Dobra. To gramy! <clears throat> I gramy sobie. Rufs. O! No właśnie. Taki, dobra. No. Olać to. A i teraz jeszcze gorsze. Tryb może wybierzemy, kurde. Ja nie mogę. Nie, Hemek, ja od ciebie już nigdy nie dołączę do żadnego linku. Piszę light shot. Nie, nie sprawdzajcie tego linku. Tam piszę light shot. To będzie jumpscare. Dobra. <clears throat> Olać to. Tam będzie jumpscare. Oła. O, fuck. Bo ja wiem, że to jest fałszywy link, Hemex. Teraz już nie będzie Ochio, tak mówisz. Wiem, że to jest fałszywy link, Hemex. Kto chce mieć wykierowaną ramkę?
Tak mówisz.
Ja nie chcę.
Tatuś cię nakarmi. Później, wiesz. I będzie ci smak.
A Hemex, ty sraka. Kurde, no w sensie.
Później, wiesz.
No, ja mam dosyć.
I będzie ci smak.
A Hemex, ty sraka. Znaczy, przepraszam, Hemex, za tą srakę, ale <laughs> ja wiem, że wy nie chcecie, żebym się zesrał, nie? Ja wiem. Dobra, gramy knockout. Zamykam oczy. Tylko nie, Steamu nawet nie będę sprawdzał. Nie wiem, czy ktoś coś pisze na czacie, czy nie pisze. Ja nie mogę czytać. Ja nie mogę. Inwalidzki wóz się zaczyna. To strzela ktoś we mnie, czy nie? Nie wiem. Co się dzieje? Specjalnie, żeby nie wiedział, co się dzieje.
Ciekawe, co się dzieje na tym czacie. Ciekawe. Kurde! Ja nie mogę. To już nie będę wiedział, kiedy się runda skończy. Jakby podejrzałem trochę, ale to musiałem podejrzeć. Teraz ja tylko patrzę, jak zginąłem, co nie? Ja tylko patrzę, jak zginąłem. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Robię, co chcę. Zginąłem? Nie. Dobra. No muszę mieć chociaż świadomość, co się odwala. Nie, że cheatuję. Czy ja zginąłem? Nie mam zielonego pojęcia. Kurde. Muszę sobie podejrzeć. O, zginąłem, dobra. Czyli mogę sobie już otworzyć oczy. Już sprawdzam czat. Kurde. Chodź z Mr. Power do Meg, bo ja z innym biłem. A, spoko. Karcher, sprawdzałem link od Hemexa, on jest straszny. Do klubu. A ja nie mam Meg. Ale w Ekri ja gram sam, nie mogę grać z kimś, bo mnie będą kierować. I co? I zakończyło się? Tak. Kurde, 0 killi, 2 śmierci. Ja wiedziałem, że to tak będzie. Oni mnie będą zgłaszać, ja nie będę grał nigdy rankedów. Bo ja nie gram multiplaya chyba. No chyba, że pogramy później multiplaya. No ale jak nie masz meg, to nie mój problem, nie? Dobra, mamy mityka. Mamy mityka. No dobra. To nie będę grał z zamkniętymi oczami. Ja bym kierował, no dobra. To jak chcecie. Ale ja nie chcę, żeby mi się znowu Brawl Stars zepsuł, bo ja ogólnie nie wiem, czy to jest straszne, czy to jest jumpscare, czy to nie jest jumpscare. Tylko że ja już wiem, żeby nigdy nie wklikać w linki od Hemexa, bo ja wiem, co Hemex potrafi robić. Dobra, to gramy multiplayer jednak. Ja nie mogę. Create team. I macie tutaj kod QR, zaskanujcie sobie. Chyba że wolicie kod, no to zaraz wam dam kod. Napiszcie, co chcecie. Hejka, Friska 1. Ja sprawdzałem. Ja bym... No dobra, spoko, Stasiu, jak nie chcesz, to nie. Macie tutaj kod QR, a jeżeli nie chcecie kod QR, to możecie mi napisać, to ja wam dam kod, jeżeli wolicie.
Co jest? O, Szymon dołączył? Dołączyły już dwie osoby. Chica i Szymon. O, witam, witam. Kliknij klubu Hemexu. Jezu, ale no, nawet jak to jest klub, to ja już nie będę wychodził nieskończoność z tego YouTube'a, bo z tego, kurde, Brawl Starsa, bo to nie ma sensu powoli. Ja sprawdzę go po live'ie, dobra? Ale sprawdzę go. Ale po live'ie, bo mi wywalę. Ja chcę być z tobą w klubie. To będziesz po live'ie. Jezu, będzie zapis czatu, więc sobie sprawdzę tego linka od Hemexa. Poza tym, a jesteś już w tym klubie, Patlock? Jesteś już w tym klubie? Ale jesteś już w tym klubie, Patlock? Co? Stasiu, bo ja mam laga mózgu. Skąd ty masz link do mojego kanału? Ty, Stasiu mi się na kanał włamał. Witam, Demon. Dziwna nazwa. <clears throat> Już dołączam, czekaj, dobra. Zobaczymy, czy to serio jest link, bo nie wiem, czy mnie oszukujecie. Witam, witam, Szymon oraz Chica. Jakimi postaciami możemy tutaj zagrać? Dobra, ja osobiście chyba zagram Surge. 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 Nie wiem, czy cię demon to jakiś multikonta Tomasza Siusiulskiego. Wolę nie podawać wieku. Fiska. Ale niektórzy wiedzą, to mogą ci napisać. Please, nie róbcie tego. Dobra, już gramy. Mhm. Szkoda, że nie gramy z tymi zamkniętymi oczami, ale dobra. Wolę nie mówić, ale jak ktoś wie, to może ci powiedzieć, już trudno walić to. Dołączyłem na innym koncie. To daj IP do twojego konta innego. ID w sensie. Please, car. No dobra, zobaczę go, ale po live'ie ja nie mogę. Czemu? Czemu nie mogę tego zobaczyć po live'ie? Bo co? Bo chcecie, że...
Bo ten był light shot, no. Tak, to ten karcher z Biedronki, nie myli się strzelba. No na jeden się zrobił live'a po tygodniu. Bo mu się nudziło w życiu. To się nie doczekasz. Weź ty strzelba, może ty będziesz git. I sprawdź tego linka jednego, bo ja nie mogę, no kierować nie potrafię. Widzów. Ostatnio Coltem jestem dobry. A z Szymonem wbiłem 20 na Colcie, więc ja jestem zaufany z Szymonem, więc... Skąd ty masz te linki? I Wekry też ma link do mojego kanału. Dobra, ale to sprawdzę, jak przestaniemy grać w Brawla. Ja chcę już, ale no... Bo będę musiał z Brawla wyjść. Typie. My to... Co jesteśmy my to? Hemex. A Hemex, ty jesteś w tym klubie? Ale... To chociaż nie kapsuj. No teraz wszyscy tą Franco Palixą grają, ja nie mogę. Franco Kopali... Którego linka? Nieważne strzelba. Bo po prostu, no, Hemex wysyła linki z jumpscarem, kiedyś mi wysłał na Discordzie. I to mi Brawla zbagowało. I ogólnie się zesrałem na live'ie. I on teraz wysłał linka, na którym jest light shot na końcu. Przez co niestety, ale wiem, że to będzie ten jumpscare i każdy mi teraz każe do tego dołączyć. Piosenką my to ed... Nie wnikam. Oh fuck. Ale się... Dobra, zmieniamy team teraz, bo dwie rundy były z tymi i niestety nie były za dobrze zakończone. Ale zmieniamy teraz team. Jeżeli ktoś z nich dołączy, to trudno. Create i oczywiście kod QR daję. Uff. A wiem, które linki, no. <laughs> No dobra! Jezus Maria, Padlock, zobaczę ten link. Tylko żeby mi to Brawla nie zepsuło, no. Jak wyrzucę telefon przez okno, znęczę się ze strachu, bo się zesram. Czy ktoś dołączył już? O kurde, no.
O, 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 o. Podłoga, ale z ciebie Sigma. Chica, Chica, niestety, ale no. No właśnie. Niestety już możesz nie zagrać. W sensie zagramy później, po tych dwóch rundach. Może uda ci się dołączyć, to zagramy. Bo zmiana teamu co dwie rundy. Tak, strzelba może dołączyć. www.twojastara.pl. Ej, to było za dobre. <laughs> O kurde. Stasiu. To było za dobre. Nie, jeszcze czekamy na trzeciego, no chyba że nie dołączy w przeciągu 2 minut. Strzelba. Okej, to ja Chica. Spoko, Chica. No wiesz, przykro mi. Może za te dwie rundki zagramy sobie. Strzelba, nie denerwuj się. Dobra, nikt nie dołącza, to dobramy. Mhm. Walić to. To w takim razie ja sobie wezmę też tego kolcika. Ostatnio mi się tak mega dobrze z nim gra, że zostawię go sobie. Hemek, znowu chcesz mnie sprankować, czy nie? W ogóle to Hemek chyba wyszedł przez to, że nie chce sprawdzić tego klubu. Tak mi się jakoś dziwnie wydaje. SR, są... A, spoko, bo to niskie rangi. No to z kodem QR po prostu musisz go zeskanować i jesteś w teamie, ale dobra, nie, to nie. Nie rozumiesz, to nie. No już, please. No podczas rundki jeszcze ci będę sprawdzał jakiś link. No. Patlok sprawdzę i nie kapsuj. Tylko telefonu mi nie zepsujcie. Ja to sprawdzę na tablecie na wszelki wypadek. Tak wiecie, na wszelki. Tablet. Fuck. To dobra, ja to zobaczę, nie wiem na czym. Dobra, mniejsza.
Dobrze strzelba, lecisz na niego. To jest łatwy frajer. Potrafi obejrzeć film Shrek w swojej głowie, co? Jest druga w nocy. Dalej, dalej, zbieraj to strzelbu. Strzelbu, Sigmo. Ja nie da rady. No ale trudno, przynajmniej drugie miejsce. To gramy tego duoska. <laughs> Welcome to the kingdom. Już sprawdzam padlock. Ale ja wiem, co to będzie. No i teraz padlock zaspamiłeś i nie mogę tego linku znaleźć. Koty Hemexa, no ta na pewno. Na pewno. Nienawidzę cię, Hemex. Nienawidzę cię. Dlaczego ty mi to robisz? Co to jest?
To jest Ferrari.
Ferrari! Tylko żeby mi live'a nie zdjęli.
Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. O, ej, tacy zabiegani.
Stasiu, ty. Ty też jesteś taki nienormalny. Modlitwa od Boga, dziękuję za suba oczywiście. No i Padlock, spodobało ci się, ale to był jump. Ja nie mogę. Dobra, ale robię no reaction challenge. Może być? No reaction. Jak coś, to ja nie jestem w gacie.
Może być? No reaction. Jak coś, to ja nie jestem w gacie.
Mogę znowu? No, tak.
Może być? No reaction. Jak coś, to ja nie jestem w gacie.
Mogę znowu? Ja nie mogę. No ale dlaczego wy mi to robicie? Znowu mi Brawl Starsa psujecie. Weźcie.